Cześć siemanko, witam was w 11 odcinku kariery Finn Harps i widzimy się w święta. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Mam nadzieję, że dostaliście to, co chcieliście. A my zaczynamy następny odcinek kariery i już pierwszy mecz niedługo. Mam oczywiście milion treningów jak zawsze, więc trzeba przeczekać to. No i jego pierwszy mecz w nowym sezonie z Bohemians. O, oferta transferowa za Kublera. Negocjujemy tą cenę, żeby była wyższa. Jak 600. Są za tym. Więc no. Wydaje mi się, że będzie na uparcie, bo jednak to jest czwarta liga angielska, ale no, lepszy zespół niż nasz. No, lepszy zespół niż nasz i jeszcze. Też z zawodnikami, wiadomo, możemy mieć lepszy. Pierwszy mecz z Bohemians. Zaprezentują się nowi zawodnicy, więc zaczynamy.
Witamy Państwa serdecznie. Dobry wieczór. Warto poświęcić czas, bo przed nami pasjonujący mecz. Z komentatorskiego stanowiska kłaniają się Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Kibiców obu drużyn elektryzuje już wizja inauguracji sezonu. Nie mogą się doczekać pierwszego gwizdka.
Nic nie jest ok.
Mecz, Jacku, zapowiada się bardzo obiecująco.
Każdy kibic piłki nożnej wie, czym jest ten specyficzny głód futbolu, który trawi nas poza sezonem, bo spotkania towarzyskie to jednak nie to samo.
Rozgrywam w środku pola, podanie do Collinsa. Collins wycofuje do McNeila, McNeil do Questy i z faulem.
Oczekiwanie wreszcie dobiegło końca i znowu możemy cieszyć się walką o ligowe punkty.
Sędzia nakazuje kontynuację gry.
Nieudane krycie. Zawodnik z piłką mija obrońcę. Ładnie pomyślane. Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Broni McKinney przy piłce. Podanie naprawdę chyba jest niecelne.
Jestem niezmiernie ciekaw przebiegu dzisiejszego meczu. W obu zespołach drzemie wielki potencjał.
Obaj piłkarze grający pierwsze skrzypce w swoich zespołach są zawodnikami światowej klasy. Obaj będą chcieli udowodnić.
Ładnie posłał prostopadle do przodu. I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Tracimy ładną bramkę od słupka i gol.
Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Przez moment wyglądało na to, że nie trafi, jakby chwila niepewności.
Rozgrywamy piłkę w środku pola.
Na piłkę, co z tego wyniknie? No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. Brawo, ładny ten zwód. Ale świetna okazja. Był gdzie być powinien. Niesamowita sytuacja. Nikt już mu nie mógł przeszkodzić. Mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze. Ładnie wymanewrował obrońcę.
A reminder that the stadium is a family-friendly.
No szkoda. Co teraz zrobi? Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Tak, tak, mamy bramkę.
I Pyrka wykończa akcję.
Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa.
Ładna akcja ze strony Finn Harps i wykończamy akcję i
Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza.
strzelamy pierwszą bramkę w tym sezonie.
Ward. No, ma miejsce na skrzydle. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego.
Z lekkim faulem od Espinozy i Bohemians zacznie z rzutu wolnego.
Dobry pressing, odebrał piłkę. Zostawił za sobą trochę boiska. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Blokujemy dośrodkowanie i Bohemians z rzutu rożnego zaczną.
Dośrodkowuje z rzutu rożnego.
Alderson przyjmuje piłkę, podaje do McName'a. McName niecelnie.
Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Piękne podanie górą.
Nie spieszą się, rozgrywają. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie?
Ferreira przejmuje i Cuesta przy piłce.
Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie.
Podaje do Collinsa. Collins podaje do Espinozy. Espinoza do Collinsa.
Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? To może być wyrównanie?
I Collins wyrównuje.
Piłka w pole do bramki! Jest, proszę Państwa, remis!
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać.
Goal for the visitors, number 37,
Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili.
James Collins.
Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Będzie bramka! Tak, tak, gol! Ależ historia, proszę Państwa, ależ comeback!
I wychodzimy na prowadzenie.
Czy będą w stanie utrzymać to prowadzenie?
Wychodzimy na prowadzenie.
3-2. Różnica jednej bramki jest zawsze
Pyrka i
Goal for the visitors,
do odrobienia.
Collins piękna akcja.
number 37, James Collins.
Spodziewam się walki.
Collins przy piłce zagrywa do Espinozy. Espinoza w polu karnym.
Może coś z tego będzie.
Zgrywa do Collinsa i Collins z hat-trickiem.
To musi być gol! Gol! Już trzeci w tym meczu. Piękny hat-trick, który nie wziął się z niczego.
Collins z hat-trickiem w pierwszej połowie.
Wciąż szuka okazji, może strzeli tu coś jeszcze. I możemy raz jeszcze zobaczyć to trafienie. On jest dzisiaj prawdziwą zmorą dla obrońców.
Goal for the visitors, number 37.
Trzeci gol.
Zaczynam drugą połowę. W pierwszej połowie przegrywaliśmy 2-0, doprowadziliśmy do wyniku 4-2 i Collins z hat-trickiem po pierwszej połowie.
Właśnie zaczęli drugą połowę. Ładnie nad obrońcami. Uwaga, ma tam trochę miejsca. Groźnie, ma sporo miejsca i czasu. Świetna akcja w obronie. Szkoda tej szansy. Dobrze przesuwa się z piłką. Nie rezygnuje, szuka sobie miejsca.
I Collins bawi się w tym meczu jak z dzieciakami.
Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Czwarty gol w debiutanckim spotkaniu.
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
Goal for the visitors, number 37, James Collins.
5-2. Wynik nie dziwi. Postawa obrońców zdecydowanie tak.
Dobrze teraz obrońcy. Dobra wymiana podań. Ward. Okazja do dośrodkowania. Będzie chyba szansa po tym dośrodkowaniu. Ajajajajaj, kompletnie spudłował.
Z takiej odległości technicznym strzałem powinien bardziej zagrozić bramce. Fatalnie się zachował w tej sytuacji.
Zaczynamy od bramki i Słoń do Toda.
Przed nami końcowe 30 minut.
Todd do Pyrki. Pyrka do Collinsa.
O, mądre dogranie na dobieg. Idzie do przodu. No, ryzykował uderzeniem z tego kąta i się przeliczył zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi.
I Collins chciał piątą bramkę trafić.
Blisko już do bramki. Sędzia pokazuje, że mogą grać dalej. No, będzie gol? Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Ferreira broni. McKinney przejmuje piłkę i wybija dalej.
Zostawili mu miejsce na skrzydle. Przydałaby się wrzutka. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi.
Ferreira broni. Wybicie do Pyrki.
Cóż za klasa, niesamowite.
Pyrka przerzuca. Podaje prostopadle do Espinozy. Espinoza do Collinsa. Ale niestety przejmuje Bohemians.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Bohemians atakuje.
Ma piłkę, co teraz zrobi?
McKinney z próbą przechwytu.
Piłka posłana w pole karne.
Donald przechwytuje.
Czy ktoś zdoła strzelić?
Nabija przeciwnika.
Gol! Olala! Ryzykował tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło.
Piłka odbija się przeciwnika i trafia pod nogi przeciwnikowi i trafia gola.
Bramka, palce lizać.
Obejrz bez przyjęcia, huknął z woleja i weszło.
Z niefortunnych zdarzeń i tracimy bramkę.
Bramkarz kompletnie zaskoczony.
Drybluje w stronę bramki. Ładna okazja. Pewna interwencja bramkarza wyjaśnia sytuację.
Collins chciał rozegrać i Cuesta nie trafił gol.
Z nadzieją, że uda się odrobić stratę.
Kilka zmian w składzie i zaczynamy.
Do końca meczu pozostało jeszcze trochę czasu. To posunięcie może odwrócić losy tego spotkania.
I stracili piłkę. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Centra w pole karne, przepychanki. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Pięknie go dostrzegł.
Brazylijczyk podaje do Collinsa.
Dobrze prowadzi piłkę. Jest szansa. I teraz bardzo ważny przechwyt.
Collins chciał włożyć koledze z napadu i niestety przyjmuje przeciwnik.
Przepiękne podanie przesuwające naszą obronę.
To może być bramka kontaktowa. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze.
Ale Bohemians nie wykorzystują.
Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec.
I wygrywamy pierwszy mecz. Sprzedajmy go. Nie jest nam potrzebny. Kogler odchodzi. W połowie sezonu, ale musi trudno. Collins zejdzie, zagra z Robinson, żeby się Collins nie przemęczył tam. Zasymulujemy. Szybką symulację zrobimy i zobaczymy, jaki wynik osiągniemy. 1-0 przegrywamy, niestety. Ale mówi się trudno. No, nie sięgałem perki, więc nie opowiem się na ten temat. Webster muszę odejść. Spróbujemy spróbować innego obrońcę środkowego.
Kilka zmian na pewno. Patterson nie zagra od początku. Wejdzie Donnell na środek pomocy. A na prawej zagra Cargo, któremu overall już urósł do 55. Szybka symulacja kończy się 1-1. Dla nas dobrze i trafili karnego. Więc jest bardzo dobrze. A w ogóle zapomniałem zrobić skauta wysłać. Możemy kupić nowego skauta. Chociaż nas nie stać. To nie ma sensu, szczerze. Ale wysłałbym go do Anglii na 9 miesięcy. Kilka talentów jest na pewno. Tom Morrow, Chris McGuinness i on się sprzedaje. Róbmy <clears throat> rzeczy, które są po prostu nam potrzebne, czyli na przykład sprzedaż McNeima, sprzedaż Marka Russella, przyszedł Tom Morrow, jest Juan Manuel Cuesta, Espinosa jest przecież, Phil Sheridan, wypożyczyłbym go. McGuinness tak samo do wypożyczenia. Webster sprzedane. Wydaje mi się, że mecz standard jest dosyć ważny dla mnie, więc chciałbym tak naprawdę zakończyć na ten odcinek i chyba tyle. Bo taki krótszy dzisiaj odcinek, więc jeśli Ktoś się dłuższy odcinek, jeśli chcecie dłuższe odcinki, piszcie w komentarzach. No i to by było na tyle chyba. Cześć i na razie.